Paulina Krupinska opowiada o poczatkach znajomości z i zdradza, jaki prywatnie jest Robert, wideo. W Palacu Kultury i Nauki odbyła się długo oczekiwana premiera dokumentu Lewandowski Nieznany, na której to nie zabrakło rodziny pilkarza i sławnych przyjaciół. Na niebieskim dywanie pozowały ukochane kobiety sportowca, Anna Lewandowska oraz mama i siostra. Wśród zaproszonych gości znalazła się także Paulina Krupinska, która ze sławnym małżeństwem przyjazni się od lat. Prezenterka Dzień Dobry TVN wielokrotnie pojawiała się w mediach społecznościowych Anny Lewandowskiej. A w rozmowie z Pudelkiem opowiedziała o kulisach poznania Lewandowskich. Przy okazji zdradziła również, jaki prywatnie jest Robert Lewandowski. Okazuje się, że doniesienia o skromności piłkarza wciąż są aktualne. Sama jestem ciekawa, bo nie miałam okazji oglądać tego dokumentu, ani żadnych urywków z tego całego filmu. Na pewno Robert pokaże siebie, takim, jakim jest na co dzień, a że jest bardzo pracowitym, bardzo utalentowanym człowiekiem, to już wszyscy wiedzą, zaczęła w rozmowie z Pudelkiem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dalej Paulina przyznała, że mimo ogromnego sukcesu i idacej za nim sława, Robertowi wciąż udało się pozostać z tym samym człowiekiem, którego poznała wiele lat temu. Podejrzewam, że będzie się też przebijała ta skromność. Mamy okazję śledzić poczynania różnych innych sportowców z całego świata. A tak naprawdę zawsze gdzieś przebija się to, że Robert jest bardzo skromny, a prywatnie można powiedzieć, że czasem jest nawet niesmiałym człowiekiem. Ta sława i ten ogromny sukces, jaki odniósł na arenie międzynarodowej, w żaden sposób nie wpłynął na jego osobowość, na jego charakter i dalej wydaje mi się, że jest tym samym Robertem, którego poznałem kilkanaście lat temu, opowiadała Krupinska. Ukochana Sebastiana Karpiela-Bułecki zdradziła, że Lewandowskich poznała w talk show Wojewódzkiego. Mieliśmy okazję uczestniczyć razem w programie Kuba Wojewódzki i tam poznałem Anię w garderobie i Roberta i ta nasza znajomość przez tyle lat się utrzymała. Bardzo mocno im kibicuję. Mam nadzieję, że dzisiaj też tutaj będę jako widzka miała okazję obejrzeć fajny materiał o nich, mówiła. Jesteście ciekawi dokumentu o Lewandowskim?